Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich miłośników pięknych woni, widzów mojego kanału, witam bardzo serdecznie, ponownie z ogrodu botanicznego, no, który jest tak piękny, że właściwie trudno lepszy plener teraz. Jestem przy fontannie, mam fontannę pomysłów w głowie na różne filmy, w związku z tym, no tak trochę w temacie, przyszłam z taką prośbą do Was, żebyście pozwolili mi teraz popełnić kilka błędów, bo zauważyłam, że chyba ma miejsce taka prawidłowość. Myślę, że to jest bardzo ciekawe zjawisko dla socjologów, że widzowie czują, że każda zmiana na kanale jest jakąś formą zdrady. No więc nie. Ja chciałabym, zmieniając jakieś formuły, szukając nowych dróg, oczywiście wzmacniać kanał. To jest moja zasadnicza motywacja. Także wspieranie kanału, do którego Was bardzo szczerze zachęcam. Są dwie opcje, podziękuj albo wesprzyj. Ale wracając do tej fontanny pomysłów. Więc mam tą fontannę pomysłów w głowie i chciałabym szukać nowych dróg po to, żeby w jakiś sposób pozyskiwać nowych widzów, nie tylko dla kanału właśnie, ale także dla perfum. Żeby na przykład osoby, które lubią filmy o celebrytach, też do mnie trafiły. Czyli zaczynamy od czegoś, co jest powiedzmy szerszym tematem, bo są takie tematy na przykład jak podróże. Kanały podróżnicze, książki podróżnicze mają niewyobrażalne nakłady. Kanały perfumowe, książki perfumowe, to ja mogę Was zapewnić, że bardzo małe. Podobnie z kanałami muzycznymi. Ktoś mi kiedyś wskazywał niszowy kanał muzyczny. Kanał muzyczny rzadko będzie niszowy, ponieważ ludzie, którzy chcą poprzez muzykę realizować siebie, swoje pasje, jest naprawdę bardzo wielu i oni oglądają wszystko. Natomiast perfumy to jest rynek, który dopiero się buduje. I nie chcę być fałszywie skromna. Uważam, że duża społeczność zbudowała się tu wokół mojego kanału. Społeczność, która oczekuje stale różnych form, publikacji, jakichś treści, po prostu publikowanych cyklicznie. Ale ja myślę sobie, że warto by spróbować też właśnie czegoś nowego, poszerzać grono odbiorców i właśnie tak robię. Bardzo wiele osób, które przybyło na mój kanał, to właśnie często mi pisało, że obejrzało film na przykład taki. Więc ja chciałabym przekraczać różne takie pewne ograniczenia związane z perfumami. No raczej nie będzie denek i raczej kosmetyki to nie będą. Moim zdaniem to będzie ciągle gdzieś, chciałabym, chociaż pewnie będą wyjątki, blisko perfum. Także rośliny i perfumy. Słuchajcie, tak a propos, jestem teraz w ogrodzie botanicznym, nie macie pojęcia, jak dużo ludzi tutaj ładnie pachnie. Na ulicy, w kościele czy w supermarkecie też wyczuwa się ładne zapachy, ale tu w ogrodzie botanicznym to praktycznie każda osoba, która przychodzi, ma na sobie jakiś piękny zapach. Czyli miłośnicy ogrodu, roślin są też miłośnikami perfum, tak myślę. Także chciałabym też przy tematyce takiej roślinnej ogrodniczej czasem się zatrzymać, więc po prostu pozwólcie mi na to. A jeśli macie jakieś sugestie, jakie tematy można by jeszcze ewentualnie tutaj dorzucić, to naturalnie piszcie w komentarzach. Wszystkie czytam, staram się. A oczywiście uważam, że musi być taka jedna osoba, to taka demokracja ograniczona musi być zawsze na kanale, że wy jakby podsuwacie pomysły, jesteście takimi dla mnie no, doradcami, a ja i tak podejmuję decyzję. Czasem spowodowaną jakimiś prozaicznymi rzeczami, bo akurat łatwiej jest mi taki temat ogarnąć, albo ten, który proponujecie, jakoś chwilowo nie czuję, ale pewnie mogę za jakiś czas powiedzieć, że był świetny i czemu tak długo zwlekałam. Także nie zniechęcajcie się, jeśli powiedzmy wasze pomysły, koncepcje nie są tak od razu realizowane albo nie są w ogóle realizowane. Mój kanał jest naprawdę szczególny, zrodził się z pasji. Miał być po prostu wizytówką z ruchomymi obrazkami, ale motywowaliście mnie, żeby publikować treści o perfumach, więc tak się stało. No i ja też po drodze tego bakcyla łyknęłam, więc tych treści też więcej naturalnie pochodzi ode mnie i jak zapewne widzieliście, szukam ciągle nowych dróg, także dajcie mi taką szansę poszukać właśnie, jeśli chodzi o perfumy takowych, bo myślę, że to będzie z pożytkiem dla kanału. No i nie będzie to takie szukanie, jakby powiększanie statystyk na siłę, tylko w mojej opinii to będzie takie właśnie ewolucyjne. Także dziękuję za uwagę i wyczekujcie nowych tematów. Pa, pa!